Zagraliśmy naprawdę dobre spotkanie dzisiaj i można powiedzieć, że w przekroju całego spotkania od pierwszej do ostatniej minuty mieliśmy inicjatywę w tym spotkaniu i przewyższaliśmy przeciwnika, a pod każdym względem wydaje mi się w tym dzisiejszym spotkaniu i być może tak jak tutaj wcześniej powiedział trener, że w tej drugiej tercji, te drugie 10 minut, to można te drugie 10 minut tej drugiej tercji mieliśmy troszkę momenty takie słabości, gdzieś tym troszkę zaczęło się wkradać trochę chaosu w tą naszą grę, ale po przerwie, po drugiej tercji ta gra nasza wróciła do tego, cośmy chcieli grać od początku, czyli do ofensywnego hokeja, do agresywnego hokeja, do forecheckingu i to wróciło do normy i tą trzecią tercję w zasadzie wygraliśmy i ten mecz ułożył się. Tu też przyznam rację, że mecz ułożył się troszkę po naszej myśli od początku, bo ta bramka strzelona w 5-3 w przewadze jedna, potem druga, ułatwiła nam trochę to zadanie i na pewno było troszkę łatwiej w przekroju tego spotkania. Ale tak jak powiedziałem, jeżeli chodzi o całe spotkanie jako mecz, wydaje mi się, że byliśmy drużyną lepszą zdecydowanie w dzisiejszym spotkaniu.